Żaneta Rosińska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na bardzo ciekawą rozmowę o wydarzeniu, które będzie miało miejsce w najbliższy weekend w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich. A mowa o pierwszych takich w Polsce i w Europie zawodowych wyścigach modeli samochodów spalinowych. O tym wydarzeniu, które będzie miało miejsce właśnie na targach hobby, porozmawiam z naszymi gośćmi. A są nimi pan Łukasz Groszewski, inicjator Ligi RC, i Mateusz Gałęta, zawodnik Ligi RC.
Dobry wieczór.
Witam bardzo serdecznie. Proszę na początek może krótko opowiedzieć o tych samochodach, który z panów się czuje na siłach.
Myślę, że o samochodach najlepszym będzie pan Mateusz.
Jak długo w ogóle twoja przygoda trwa z tymi samochodami?
Moja przygoda trwa tak mniej więcej 12 lat, tylko z taką dłuższą przerwą. I teraz tego 4 lat razem z tatą wróciliśmy do tego sportu.
Czy to jest taka miłość do toru, która była od zawsze? Czy może tata cię tym jakoś zaraził?
Głównie tata zaszczepił w młodości.
Czyli tata też ściga się.
Tak, tata też się ściga w zawodach.
Tata też będzie brał udział w...
W polskiej lidze niestety nie.
Okej. A proszę w ogóle mi powiedzieć o samym wydarzeniu. Skąd pomysł na tego typu wyścigi takich no, mniejszych, można powiedzieć, samochodów?
Pomysł rzeczywiście ma już dosyć długą genezę. Pierwszy pomysł, czy właśnie zajawka tego pomysłu już powstała w początku poprzedniej dekady, gdzieś około 2002 roku. I była to taka inspiracja, którą przyniósł do mojego salonu. Ja wtedy zajmowałem się dystrybucją samochodów jako dealer samochodowy działający w Poznaniu. Pojawił się któregoś dnia w drzwiach mojego biura przedstawiciel klubu modelarskiego Pirat z Murowanej Gośliny, no, z propozycją nie do odrzucenia wsparcia finansowego dla grupy działających tam modelarzy. Rzeczywiście przyjęliśmy ich pod swój dach, wsparliśmy też jakąś pomocą finansową i tak zaczęła się moja historia współpracy i jakiejś kontaktu z modelarzami samochodowymi. Rzeczywiście było to bardzo inspirujące z jednej strony, z drugiej strony niezwykle emocjonujące, o czym nie miałem wcześniej większego pojęcia i nie wiedziałem, że to będzie tak sympatyczne doświadczenie. No i
Łatwo prowadzi się takie auto? Czy pan prowadził?
nie miałem okazji, nie, ja rzeczywiście samochodami w wymiarze 1 do 1 oczywiście od wielu, wielu lat i okrążyłem już ziemię wielokrotnie, tak można powiedzieć, natomiast niestety takim modelem jeszcze nie i nie wiem, czy odważyłbym się.
Sterował, może tak lepiej powiedzieć.
Myślę, że wszystko przede mną i taką szansę dostanę. Mam nadzieję, że ją wykorzystam. Natomiast rzeczywiście
Może spróbujmy pokazać tutaj naszym widzom, jak wygląda może sterowanie takiego auta.
właśnie.
Jaką prędkość może w ogóle osiągnąć to auto? Bo wiem, że to auto będzie brało udział w wyścigach.
W wyścigach, tak. Tak około 150 na godzinę z przyspieszeniem 3 sekundy do 100 na godzinę właśnie.
To jest ogromna, ogromna prędkość.
150 km na godzinę. Jaka jest waga tego auta?
Około 5 kg już z paliwem i ze wszystkim podłączonym.
Mhm. Po temu wydarzeniu wszyscy będą mogli przyglądać się, ale z góry. Bo tor będzie dość, dość spory, jak on będzie wyglądał.
Tak. Ja powiem tak, sama konfiguracja już tego toru będzie pewną niespodzianką. My jeszcze pracujemy nad tym, jak on ostatecznie będzie wyglądał, ale rzeczywiście w czasie sobotnich i niedzielnych treningów i pokazów, które mamy przewidziane dla publiczności, w każdej kategorii wiekowej zapraszamy wszystkich serdecznie, od dzieci, młodzieży, rodziców tych dzieci, jak i dziadków, tak, wszystkich i panie, i panów zapraszamy serdecznie do hali numer 2 Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Aha, dobrze, nie zdradzamy.
Od godziny 12 do 14:30 będziemy właśnie w niedzielę. Przewidujemy tam tą apogeum, że tak powiem, pokazowe, które rzeczywiście będziemy chcieli pokazać największej możliwej grupie zebranych widzów i fanów w ogóle motoryzacji w takim właśnie oto wymiarze 1 do 8.
Mhm.
Chcemy Państwu pokazać, jak bardzo jest to zajmujące, jak to jest emocjonujące przede wszystkim, bo rzeczywiście to, co kolega tutaj powiedział, prędkość około 160 km na godzinę takiego auta i to na bardzo krótkim odcinku prostej, na przykład 70 metrów, jest czymś w ogóle niewiarygodnym. Wszystko to, co w normalnych zawodach motoryzacyjnych, to będzie też u nas na tych wyścigach, czy też w czasie treningu do zobaczenia.
No właśnie, czy taki wyścig można porównać do takiego wyścigu Formuły 1?
To jest hałas. Oczywiście zdecydowanie. Zdecydowanie tak, powiem więcej, te samochody potrafią więcej niż normalny samochód, nawet Formuły 1, bo takie przyspieszenia, które te samochody osiągają, tak maksymalne prędkości na tak krótkich odcinkach prostych są rzeczywiście czymś niepowtarzalnym zupełnie. Jest hałas, jest zapach spalin, jest zapach palonej gumy, co jest dla bardzo wielu miłośników takich sportów rzeczą bardzo istotną.
Mhm.
I to wszystko będzie można, te doznania będzie można w hali numer 2 rzeczywiście przeżyć w tą niedzielę. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Jeszcze jedno słowo dla wszystkich, którzy zechcieliby wylajkować nasz adres Polska Liga RC.
Na Facebooku.
Tak, na Facebooku będziemy losować pośród wszystkich, którzy tylko wezmą w tym udział, polubią nas, krótko mówiąc, a naprawdę da nas się lubić i zobaczycie Państwo, przekonacie się o tym osobiście. Rozlosujemy 50 możliwości, dla 50 osób wylosowanych będzie możliwość poprowadzenia takiego samochodu.
Tego, który tutaj mamy.
Tak, i będzie można się pościgać, będzie można popróbować swoich własnych sił, co jest naprawdę niełatwe.
Mhm.
Niemniej na pewno to będzie bardzo ciekawe przeżycie.
12 lat, jak słyszeliśmy, trzeba spędzić, żeby opanować.
No trzeba być młodszym przede wszystkim prawdopodobnie.
<laughs>
Tak?
Ale niezależnie od wieku zapraszamy wszystkich. Niezależnie od wieku, niezależnie od płci.
Oczywiście, niezależnie od wieku.
To jest rzeczywiście w ogóle świetne wydarzenie dla ojców z synami, takie właśnie prorodzinne. Zresztą Bardzo dużo będzie działo się podczas tych targów. Czy możemy pokazać w ogóle, jak się...
Tak, tak.
Bo łatwo na pewno się nie steruje, bo już widzę, że sama aparatura nie wygląda jak taki zwykły pad do PlayStation.
To jest aparatura do sterowania.
<laughs>
Jest trochę bardziej skomplikowane, ale łatwe w obsłudze.
A ten jaką prędkość? To auto jaką prędkość może osiągać?
Tak około 80 na godzinę, bo to jest samochód elektryczny, ale tutaj no, nie ma warunków za bardzo.
Też. Jakieś triki możesz nam pokazać? Czy tor będzie jakoś na przykład zbudowany z jakimiś wyskoczniami, coś takiego?
Nie, takich rzeczy nie przewidujemy, to znaczy sama jazda już na prostym torze jest wystarczająco ekstremalna i zajmująca dla wszystkich widzów. To rzeczywiście jest, gwarantuję, olbrzymie przeżycie. Dla mnie zrobiło to olbrzymie wrażenie, kiedy widziałem to po raz pierwszy i nie są potrzebne do tego żadne dodatkowe, jeszcze bym powiedział, uatrakcyjnienia. Oczywiście są takie możliwości i pokazowo myślę, że w czasie tych pokazów treningowych tutaj różne triki nasi kierowcy będą pokazywać i rzeczywiście kunszt prowadzenia takich samochodów będzie w pełnym wydaniu do zaobserwowania i do podziwiania.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście zmagania na torze, który zbudujemy, są same w sobie już tak emocjonujące, rywalizacja sportowa, niezwykła koncentracja zupełnie, tak? Obserwacja tych ludzi w czasie, kiedy prowadzą te pojazdy, jest no też czymś zupełnie kosmicznym, wręcz bym powiedział, i rzeczywiście zachęcam wszystkich do tego, żeby zmierzyć się i zobaczyć, jak to na żywo wszystko będzie wyglądać. A naprawdę jest warto.
To ja oczywiście dołączam się do tego zaproszenia, więc najbliższy weekend, Międzynarodowe Targi Poznańskie, która hala?
Hala numer 2.
Mhm.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Prosimy do lajkowania. Tak, zapraszamy.
Zapraszam oczywiście właśnie na fanpage na Facebooku.
Mhm.
Kto pierwszy polajkuje, będzie miał właśnie szansę, nie wiem, chyba pierwsze w ogóle 50 osób zostanie wylosowanych.
50 spośród wszystkich, którzy tylko odwiedzą nasze strony i objawią nam swoją przyjaźń.
Tak.
To rzeczywiście gwarantujemy.
Naprawdę warto. Bardzo, bardzo dziękuję panu za to spotkanie. Pan Łukasz Groszewski, inicjator Ligi RC i Mateusz Gełeta, zawodnik Ligi RC. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękujemy serdecznie.
Zapraszamy Państwa, a teraz już Puls Dnia. Do zobaczenia.